Serdecznie witam wszystkich na rozpoczęciu projektu Lekcja z astronomem. Bardzo mi miło, że tak duże zainteresowanie, z tak dużym zainteresowaniem spotkał się projekt. Naprawdę widzę Wasze miłe twarze. Jestem przekonany, że zajęcia będą dla Was przyjemne, atrakcyjne i na pewno korzystne.
Wzajemnie.
Chciałbym, korzystając z okazji, podziękować panu Jackowi Drążkowskiemu, że zgodził się na prowadzenie tych zajęć, a wiemy, że jest naprawdę prawdziwym w tym zakresie profesjonalistą. Chciałem też serdecznie podziękować pani Oli, która jest przedstawicielem tutaj Hotelu Krasicki. Dzięki umowie, jaką podpisaliśmy właśnie z Hotelem Krasickim, mamy dzisiaj możliwość uczestniczyć, znaczy rozpocząć ten projekt w tej pięknej po prostu sali. Życzę wszystkim miłych zajęć. No i oczywiście, nie wiem czy wiecie, ale na koniec będzie taki mały test, bezstresowy oczywiście. I ta drużyna, która zdobędzie najwięcej punktów, będzie miała ufundowany przez Fundację Lepsza Szkoła, bo jakby ten projekt prowadzi Fundacja Lepsza Szkoła. Co to będzie, Pawle?
Teleskop astronomiczny.
Teleskop astronomiczny, ta drużyna wygra. Także
Taki mały, czy taki trochę większy?
Trochę większy.
trochę większy.
Trochę większy. Jeszcze większy.
No i co? Życzę miłych zajęć i samych sukcesów.
Pogłębiania wiedzy.
I pogłębiania wiedzy, tak, bo to jest jakby taki cel przyświeca temu projektowi.
Działalności Hotelu Krasicki przyświeca idea biznesu społecznie odpowiedzialnego. Staramy się współpracować ze stowarzyszeniami, fundacjami lokalnymi działającymi nie tylko w mieście, w Lidzbarku Warmińskim, ale również na terenie powiatu. Jednym z takich przykładów jest współpraca z Fundacją Lepsza Szkoła, z którą realizujemy projekt Lekcja z astronomem i udostępniamy uczniom szkół podstawowych, zarówno z Lidzbarka, jak i szkół z powiatu lidzbarskiego i bartoszyckiego, przepiękną salę Kopernik do właśnie takich warsztatów.